Krótki odcinek odnośnie okręgu i koła. Często są problemy z identyfikacją tych dwóch różnic między tymi dwoma rzeczami. Zatem okrąg to jest tylko ta linia wokół, tak jakby hula hop, albo po prostu gdybyśmy w kształt okręgu ułożyli nitkę, że to jest tylko to i nic w środku nie ma. A koło to jest to i wszystko w środku. Tym się różni. Więc to jest okrąg, to jest koło. Dobra, teraz tak. Możemy sobie jeszcze narysować na przykład środek okręgu i zazwyczaj oznaczamy go literką O. Ze środka można poprowadzić dowolny promień. R oznaczamy. No i tych promieni jest nieskończenie wiele, prawda? Możemy poprowadzić ich tyle, aż przestaną nam się mieścić, ale ich jest ogólnie nieskończenie wiele. Dodatkowo wiemy, że promień to, może na niebiesko, tutaj też gdybyśmy zrobili promień i tu przedłużyli go dalej, czyli dwa promienie zrobili, to to jest średnica, czyli najdłuższa cięciwa. No i dobra, padło trzy różne słowa. Średnica, promień, cięciwa. Cięciwa to są wszystkie kreski, którymi możemy połączyć nasz okrąg. To będzie to wszystko, co sobie narysujemy i w tą stronę, i w tą stronę. I teraz najdłuższą z tych cięciw jest ta niebieska, zwana średnicą. A średnica to są dwa promienie, bo i tu jest R, i tu jest R. I w zasadzie co? Potrzebujemy wzory na obwód i na pole jeszcze. OBW to się równa 2πr. I jeżeli w zadaniu nie jest określone, żebyście przyjęli, że pi to jest w przybliżeniu 3,14, bo tak jest przybliżenie pi, to znaczy, że wy w ogóle tego nie zamieniacie. I gdybyście mieli policzyć obwód okręgu o promieniu 4, to robicie sobie 2 razy pi razy 4. No i to, co się da, to wymnożymy. 2 razy 4 to jest 8. Mamy 8 razy pi to jest 8pi. Traktujemy to pi jako taką literkę tylko. Tak jak x-a. Gdybyście mieli 2 razy x razy 4, to piszecie, że to jest 8x. I tak samo jest pi. Jeśli chodzi o pole, to mamy pi razy r kwadrat. W razie czego pi to możecie pisać albo tak, albo tak jak ja w ten sposób. Jakby ktoś się bardzo w szkole czepiał, to po prostu piszcie tak, jak mu wygodniej i już trudno się mówi, że tak powiem, co nie? Możecie sobie sprawdzić w internecie, może któryś ze sposobów pisania będzie was bardziej interesował, gdzieś tam z jakąś taką falką czy coś, to piszcie tak, jak wam wygodnie. Dobrze, wracając do wzoru na pole, mamy coś takiego i gdyby znowu było tak, że mamy r równe 4, no to podstawiamy p to się równa pi Razy 4 do kwadratu. No 4 do kwadratu to jest 16, czyli mamy 16pi i gotowe. No i w zasadzie tak naprawdę to jest tyle. Twierdzenie Pitagorasa mówi nam o tym, że jeżeli podniesiemy do kwadratu jedną przyprostokątną, a przyprostokątna zawsze leży przy kącie prostym, bo tak nazwa wskazuje, oraz podniesiemy do kwadratu drugą przyprostokątną, potem zsumujemy to wszystko, to ma nam wyjść kwadrat naprzeciw prostokątnej. No i teraz jak to zapisać? Jak podniesiemy do kwadratu jedną przyprostokątną i podniesiemy do kwadratu drugą przyprostokątną, dodamy do siebie, ma nam wyjść naprzeciw prostokątna do kwadratu. I to zawsze tak działa i nieważne jakie tu będą literki. Załóżmy, że zrobimy sobie teraz od środka, zapiszemy, że to będą literki S, T, U. To zupełnie niczego nie zmienia, bo nadal T do kwadratu dodać S do kwadratu da nam U do kwadratu. Cały czas tak samo. I oczywiście też nie będzie miało znaczenia, czy najpierw tę przyprostokątną, czyli tę dolną, weźmiecie, czy najpierw tę górną, czyli tę, bo dodawanie jest przemienne, tak? Więc czy my dodamy na przykład 6 plus 4, czy 4 plus 6, wynik zawsze będzie 10. I tutaj tak samo. No, więc tym nie musicie się przejmować. Najważniejsze, co jest do zapamiętania, że najpierw muszę podnieść do kwadratu jedną z przyprostokątnych, potem drugą z przyprostokątnych, potem to zsumować i ma mi wyjść kwadrat tego, co jest naprzeciwko kąta prostego, czyli naprzeciw prostokątnej, tak? No i zróbmy sobie jakiś prosty przykład. Załóżmy, że będziemy mieli tutaj 3 i tutaj 4, tak? No to znowu jedna przyprostokątna do kwadratu dodać druga przyprostokątna do kwadratu, to się równa naprzeciw prostokątna. Załóżmy, że a do kwadratu. Czyli mamy 3 do kwadratu to jest 9, 4 do kwadratu to 16. Ok, tu mamy 25, to się równa a kwadrat. Teraz trzeba to spierwiastkować, czyli można napisać, że obie strony pierwiastkuję, tak? I to jest 5 równa się a. No i tak naprawdę to tyle, tak? A co by było w przypadku, już teraz sobie narysujmy taki brzydszy. Gdybyśmy mieli na przykład podane to, załóżmy, jaką liczbę wybrać, żeby nam się ładnie liczyło. No załóżmy, że te same co tutaj, tylko zwielokrotnione, czyli będzie na przykład 25, tak? To tu by było 20. No i teraz tego nie mamy. Załóżmy, że to będzie nasz x. No i my cały czas robimy to samo. Jedna przyprostokątna do kwadratu dodać druga przyprostokątna do kwadratu równa się naprzeciw prostokątna do kwadratu. No i teraz tak, 220 do kwadratu to mamy 400, Dodać x kwadrat równa się 25 do kwadratu to 625. No i teraz mamy x do wyliczenia, tak? Wcześniej mieliśmy tutaj po prawej, więc my tylko wykonywaliśmy tutaj sobie działanie i wszystko było spoko. A teraz po prostu będziemy musieli poprzenosić, no bo x musi nam zostać po jednej stronie. No to 400 przerzucimy na tę, nie? A jak przenosimy pomiędzy znakiem nierówności lub równości, to zawsze zmienia nam się znak na przeciwny. Tutaj jest 400 na plusie, tutaj jest niewidzialny plus, tak jakby, co nie? Więc po zmianie strony będzie minus, czyli mamy 625 minus 400. Czyli x kwadrat to się równa. No jak stąd zabierzemy 400, to nam zostanie 225, tak? I teraz znowu musimy spierwiastkować obie strony, czyli x to się równa. No i pierwiastek z 225 to jest równo 15, czyli nasza druga przyprostokątna jest równa 15. Więc nieważne, czy my nie mamy tego, czy my nie mamy tego, czy my nie mamy tego, jeżeli mamy dwa boki w trójkącie prostokątnym, to dzięki twierdzeniu Pitagorasa jesteśmy w stanie ten trzeci zawsze policzyć. I w zasadzie, jeśli chodzi o Pitagorasa, to jest cała filozofia. Kwadrat, jak wiemy, ma wszystkie boki równej długości, ma wszystkie kąty 90 stopni, ma dwie przekątne, które są równej długości, które dzielą się w połowie, czyli powiedzmy, że ten fragment to jest połowa całości, tak? I jeszcze jedna informacja, przecinają się tutaj pod kątem prostym, czyli tutaj, tutaj, tutaj i tutaj wszędzie jest 90 stopni. To są wszystkie rzeczy, jeśli chodzi o to, co musicie wiedzieć na temat kwadratu. Ewentualnie jeszcze fakt, że no przekątna dzieli nam każdy z tych kątów na dwa kąty równej długości, czyli jak one były po 90 stopni, to przekątna dzieli na dwie 45. No i w kwadracie to wszystko zawsze ma miejsce. Pole kwadratu równa się a kwadrat, no bo bok razy bok to jest pole kwadratu. Ewentualnie zauważyłem, że są problemy z obwodami. Obwody to jest suma wszystkich krawędzi. To te takie pomarańczowe czy żółte, zależy jak to u was wygląda. To są krawędzi, tak? To, to, tutaj to, tutaj to, tutaj to. Jak je wszystkie sumujecie, no to macie obwód, tak? Czyli wam potrzebne są boki, żeby poznać obwody figury. Ok, idąc dalej, mamy prostokąt, czyli druga z najprostszych, można powiedzieć, figur płaskich, jeśli chodzi o czworokąty. Tutaj niektóre rzeczy się powtórzą, niektóre nie. Dobrze. W prostokącie warunek, żeby coś było prostokątem, jest taki, że musi mieć dwie pary boków równoległych, no to ma. I te, które są do siebie równoległe, muszą być takiej samej długości, czyli jeżeli na przykład ten będzie 7, to ten musi być 7, tak?
Prostokąt ma wszystkie kąty wewnętrzne 90 stopni. Prostokąt ma dwie tej samej długości przekątne, które dzielą się wzajemnie na połowy, czyli znowu to jest połowa całej tej. Tutaj różnica jest taka, że już nie przecinają się pod kątem prostym, bo tutaj czy tutaj nie ma 90 stopni, w przeciwieństwie do kwadratu. Dobrze, czy z własności coś jeszcze? Chyba tyle, czyli jest ich troszeczkę mniej niż <clears throat> w kwadracie. No i wzór na pole takiego prostokąta to jest bok razy bok, czyli po prostu a razy b, a jakby były inne oznaczenia, to równie dobrze to może być c razy x. Nie ma to znaczenia, jaka to będzie literka, ważne, żebyście wy wiedzieli, co przez co mnożycie, bo to jest najważniejsze. No i obwód oczywiście to suma tych wszystkich czterech krawędzi. Dalej mamy równoległobok, czyli jak to często mówicie, taki kopnięty prostokąt. <clears throat> Czyli on znowu ma dwie pary boków równoległych, tak jak prostokąt, tak? I tak jak prostokąt ma te, które są do siebie równoległe, muszą być równej długości też. Natomiast w przeciwieństwie do prostokąta on już nie ma kątów prostych. Tutaj, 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 tutaj. Tylko są ostre i rozwarte. Jeśli chodzi o przekątne, <clears throat> to przekątne już tutaj też nie są równej długości, tylko są różne. Natomiast dzielą się na połowy, czyli to jest połowa całej tej, to jest połowa całej tej. Dodatkowo w prostokątach i kwadratach nie przejmujemy się takimi kwestiami jak wysokość figury, a w równoległoboku już zaczynamy zwracać na to uwagę, ponieważ tu mamy jedną wysokość H1, a tutaj drugą wysokość H2. Wysokości zazwyczaj oznaczamy literką H, natomiast nie jest to jakieś konieczne, ale fajnie gdzieś tam systematyzuje nam oznaczenia i łatwiej się liczy zadania wtedy, jeżeli się tego trzymamy. Tak samo jak przekątna się oznacza E i F albo D. No ale do tego zaraz jeszcze przejdziemy. Warunkiem, żeby powstała nam wysokość, jest to, że ona musi wychodzić z wierzchołka i biec prostopadle do boku, który jest naprzeciwko tego wierzchołka. No i naprzeciwko tego wierzchołka są dwa boki. Ten i ten. Dlatego są dwie wysokości tak naprawdę. Bo tutaj też jest wysokość, która pada na bok A z kolei. No i tu jest zawsze kąt prosty. To jest warunek, żeby wysokość zawsze pada pod kątem prostym do boku. To możecie sobie zapamiętać. No i tutaj mamy dwa wzory na pole równoległoboku, bo możemy policzyć ta wysokość razy ten bok, albo po prostu ta wysokość razy ten bok.
Dobra. Teraz dalej mamy romb, czyli jak wy to mówicie, kopnięty kwadrat. I narysowałem go i w tej formie, i w tej formie, bo też zauważyłem, że bywają problemy z rozróżnieniem. W sensie, jak ktoś widział, że jest w tej formie, to ocenił, że to jest równoległobok. No ale to jest bez znaczenia. Ważne, jakie są długości boków, jakie są warunki spełnione, co nie? <clears throat> No i teraz tak. Jeśli chodzi o romb, to romb ma wszystkie boki tej samej długości, dlatego jest to takie podobieństwo z kwadratem. Romb ma dwie przekątne, które przecinają się pod kątem prostym i dzielą się na połowy, natomiast nie są równej długości. Romb ma dwie wysokości. W zasadzie zawsze dwie wysokości z jednego wierzchołka, w takim sensie. I tu mamy jedną wysokość opadającą na ten bok, drugą wysokość opadającą na ten bok. No i wysokości tutaj w rombie zawsze są równej długości, no bo w zasadzie nie może być inaczej. I mamy też znowu dwa wzory. Pole to może być A razy H, tak jak w równoległoboku, ale może być też E razy F przez 2. To są najbardziej podstawowe wzory. Są jeszcze inne, które gdzieś tam w przyszłości może będziecie mieli okazję poznać. Na razie prawdopodobnie jeszcze będąc w szkole podstawowej nie puścicie, a jeżeli oglądacie to później, no to już pewnie coś tam wam świta w głowie. I tutaj wracając jeszcze do tego wzoru E razy F, to są po prostu przekątne. Jedna przekątna razy druga przekątna dzielone na 2 i mamy pole rombu. I idąc dalej, mamy tutaj trapezy, narysowałem 4, bo tak, to jest równoramienny, czyli te dwie krechy są identyczne, zresztą takiego oznaczenia specjalnie wybrałem. Ten jest różnoboczny, czyli każdy bok jest innej długości. Ten jest prostokątny, czyli tutaj i tutaj ma kąt prosty. A ten jest w ogóle taki śmieszny, troszkę inny niż zwykle. I tutaj nie rysowałem wysokości specjalnie, żeby wam ją narysować i żebyście widzieli, skąd się wzięła. Przedłużamy sobie ten bok na przykład, w zasadzie tę podstawę, i puszczamy sobie wysokość tutaj na nią właśnie. To jest taka sama sytuacja jak w trójkątach rozwartokątnych, jeżeli pamiętacie. Czyli z wierzchołka pada nam na zewnątrz naszej figury wysokość, ale ona jest tą wysokością cały czas, więc to H jest naprawdę w porządku. Oczywiście tutaj też jest H, więc macie w razie czego dwie możliwości. Może być też wysokość, która pada na bok B. Wtedy musimy sobie przedłużyć B i poprowadzić wysokość z wierzchołka przy boku A, czyli stąd, tutaj. No i mamy jeszcze jedną wysokość, tak? <clears throat> Także zależnie od zadania, każda z nich może Wam się przydać.
Wracając do ogółu trapezów, żeby figura była trapezem, no to tutaj omawialiśmy sobie, jakie mają własności te wszystkie figury i każda z nich ma troszkę inną, co nie? I tutaj też tak jest. Czworokąt, który ma jedną parę boków równoległych, przynajmniej jedną parę boków równoległych, to już jest trapez. No i w trapezie tak jest, bo zawsze te podstawy, tu są podstawy, a one są zawsze do siebie równoległe. Tutaj, tutaj i nawet w tym takim dziwnym. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o przekątne, no to tutaj są różnej długości wszędzie i tutaj są tylko równej dzięki temu, że jest to równoramienne. To jest taki jeden przypadek. Czyli w trapezach w zasadzie dużo rzeczy się różni od siebie, w przeciwieństwie do tych figur po lewej stronie, powiedzmy. Jeśli chodzi o wysokość, no to wiadomo tam, że pod kątem prostym zawsze pada. Tutaj mamy od razu dwie wysokości, bo ta zielona i ten bok C też jest wysokością jednocześnie, czyli ten bok, który i tu ma kąt prosty zachowany, i tu ma kąt prosty, to on jest jednocześnie wysokością tego trapezu. Dobra. Czyli tak, mamy omówione boki, mamy omówione przekątne i wysokości, no to przechodzimy do pola. Wzór na pole trapezu jest jeden, w zasadzie taki ten główny, najbardziej podstawowy. I mamy tutaj A plus B w nawiasie. A plus B, czyli podstawy, to są zawsze podstawy. I są w nawiasie, ponieważ taka będzie kolejność wykonywania działań. Najpierw dodamy podstawy do siebie, potem pomnożymy przez wysokość i to wszystko podzielimy przez 2. I w ten sposób liczymy pole trapezu. Przechodząc do ostatniej figury, czyli do deltoidu, który można sobie skojarzyć bardzo szybko z kształtem latawca. Jest to taka figura, taki czworokąt, który ma te dwa boki zawsze takie same i te dwa boki takie same. Dodatkowo ma dwie przekątne, które przecinają się pod kątem prostym. Tu jest zawsze kąt prosty. No i mają różne długości, tak? I to w zasadzie są wszystkie własności deltoidu, przynajmniej te, których potrzebujecie. No i wzór na pole to jest R razy F przez 2, czyli jedna przekątna razy druga przekątna przez 2. Jeżeli coś pominąłem, to możecie napisać w komentarzach. Chętnie gdzieś tam w przyszłości zrobię jakiś update'ik albo po prostu w komentarzach sobie to dowyjaśnimy.